Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak korzystać z grup w Office trzysta sześćdziesiąt pięć w codziennej pracy zespołu i jak to ułatwia współpracę. Scenariusz opieram na przykładzie zespołu, który pracuje obecnie nad wprowadzeniem na rynek nowego produktu. Jest to strategiczny projekt w firmie i są w niego zaangażowane osoby z różnych działów, między innymi z działu produkcji, marketingu, sprzedaży i finansów. Aby praca w tak zróżnicowanym zespole przebiegała sprawnie i efektywnie, menedżer projektu stworzył dedykowaną grupę w Office trzysta sześćdziesiąt pięć i nazwał ją Wprowadzenie nowego produktu na rynek. Zacznijmy od skrzynki e-mail. Klikamy Poczta. Po przejściu do aplikacji Outlook Online wybieramy skrzynkę mailową naszej grupy Wprowadzenie nowego produktu na rynek. Jak widać, wiadomości są grupowane po temacie, co umożliwia w łatwy sposób przejrzenie całej historii danego wątku i konwersacji. Aby wysłać nowego maila do grupy, wystarczy z poziomu skrzynki grupy kliknąć Nowa konwersacja i możemy zacząć pisać treść maila. Aby załączyć plik do maila, klikamy w ikonę spinacza i wybieramy lokalizację pliku. Plik, nad którym pracujemy, jest już zapisany w wydzielonej przestrzeni OneDrive dla firm dedykowanej dla grupy. Dzięki temu, że dokument jest zapisany w grupowej przestrzeni OneDrive dla firm, każdy członek zespołu ma już do niego dostęp i nie musimy każdemu z osobna nadawać uprawnień do edycji pliku. Ułatwia to znacznie dzielenie się materiałami i bardziej efektywną pracę nad dokumentami. Kilka osób może jednocześnie pracować w tym samym czasie na jednym dokumencie. Wybieramy plik, klikamy dalej i klikamy wyślij. W ten sposób wysłaliśmy maila do całego zespołu. Zamiast odpowiedzieć na tego maila, mogę kliknąć lubię to. Dostajemy kolejnego maila i odpowiadamy. Klikamy wyślij. Odpowiadając na maila, automatycznie odpisujemy do całej grupy. Nie musimy ręcznie dodawać członków grupy lub zastanawiać się, czy na pewno wszystkie osoby, które powinny dostać ode mnie wiadomość e-mail, są wymienione w liście odbiorców.
Aby umówić spotkanie, przechodzę do kalendarza grupy. Klikam kalendarz. Jesteśmy już w aplikacji kalendarz i klikam na ikonę plus, dodaj nowy. Uzupełniam szczegóły spotkania. Wpisuję tytuł, dodaję lokalizację, wpisuję treść, dodaję osoby. Skoro całe spotkanie organizujemy dla naszego zespołu, dodajemy grupę, wprowadzenie nowego produktu. Jeśli chcemy, żeby w spotkaniu uczestniczyła osoba, która nie jest członkiem naszej, naszego projektu, po prostu wystarczy, że taką osobę dodatkowo doproszę. Aby zaproponować termin, który będzie odpowiadał wszystkim członkom zespołu i uczestnikom spotkania, klikam w asystenta planowania. Asystent planowania w inteligentny sposób zbiera dostępność wszystkich członków zespołu i nie musimy otwierać oraz sprawdzać poszczególnych kalendarzy osób. W przypadku dużych zespołów jest to ułatwienie w procesie umawiania spotkań i przede wszystkim oszczędność naszego cennego czasu. Wybieram najbardziej odpowiedni termin, który odpowiada zarówno całemu zespołowi, jak i dodatkowej osobie doproszonej do spotkania. Klikam OK. Klikam Wyślij. I w ten sposób mamy umówione spotkanie. Utworzone spotkanie w kalendarzu całej grupy mogę dodać do swojego osobistego kalendarza. Wystarczy kliknąć prawym klawiszem myszki w konkretne wydarzenie i z listy wybrać opcję Dodaj do mojego kalendarza. W ten sposób mogę dodać do kalendarza osobistego ważne spotkania lub wydarzenia zaplanowane z poziomu kalendarza całej grupy, tak aby niczego nie ominąć. I w tym momencie na, w kalendarzu moim osobistym, które ma kolor niebieski, widzę również spotkanie dotyczące kampanii promocyjnej. Jeśli chcemy, żeby nasza praca zespołowa była jeszcze bardziej efektywna, dobrą praktyką jest przechowywanie podsumowań wszystkich spotkań w jednym miejscu, dostępnym dla całego zespołu. Pomocnym narzędziem będzie dla nas notatnik OneNote, dedykowany dla całej grupy. W tym celu otwieramy z poziomu grupy Notes.
Podsumowanie spotkania możemy zacząć notować w dedykowanej sekcji spotkania zespołu. Dodajemy nową notatkę. Wystarczy, że, że zanotujemy tylko najważniejsze ustalenia ze spotkania, kolejne kroki i mamy gotową notatkę. Notatka zostaje automatycznie zapisana w OneNote i nie musimy jej wysyłać mailem. Każdy członek zespołu będzie miał do niej dostęp. Aby zespół był skuteczny, ważne jest zarządzanie zadaniami i terminami. Tutaj pomocnym narzędziem będzie Microsoft Planner, czyli narzędzie do planowania zadań, które automatycznie zostało utworzone przy założeniu grupy. Microsoft Planner to proste w obsłudze i intuicyjne narzędzie, za pomocą którego możesz tworzyć nowe plany dla konkretnych projektów, organizować i przydzielać zadania do członków zespołu oraz określać ich termin realizacji. Aby przejść do planu grupy, z poziomu listy usług klikamy w ikonę Planner i zostajemy przekierowani do usługi Microsoft Planner. Wybieramy plan naszego zespołu, czyli wprowadzenie nowego produktu na rynek. Jeśli podczas spotkania ustaliliśmy konkretne kolejne kroki wraz z terminami ich wykonania i osobami odpowiedzialnymi za ich egzekucję, możemy teraz dodać konkretne działanie do pla- naszego planu. W spotkaniu ustaliliśmy, że do końca sierpnia musimy stworzyć budżet całej promocji, więc w planie promocji dodajemy kolejne zadanie: stworzenie budżetu promocji. Ustawiamy termin wykonania, koniec sierpnia i przydzielamy osobę, która jest odpowiedzialna za zadane zadanie. I dodajemy zadanie. W ten sposób, w łatwy sposób będziemy w stanie śledzić wszystkie zadania, które, którymi zajmujemy się w ramach konkretnego projektu. Możemy śledzić zarówno stan wykonania poszczególnych zadań i obłożenie członków naszego zespołu. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z innymi szkoleniami poświęconymi usłudze Office trzysta sześćdziesiąt pięć.